Rozdział 15. Operacja Auca. Auca zaatakowali w Arajuno, zawołał Jim do Betty, która rozwieszała pranie. Mary właśnie podała wiadomość przez radio. Betty odłożyła klamerki i odwróciła się do męża. Co jeszcze powiedziała? Zabili Indiankę Keszua i dwoje jej dzieci, a potem odpłynęli skradzioną łodzią. Wiadomość o ataku podziałała na młodych misjonarzy w Shandi jak kubeł zimnej wody. Od wielu tygodni rozmawiali o możliwych sposobach nawiązania kontaktu z Auca i dotarcia do nich z Ewangelią. Rodzina McCulloch kończyła przygotowania do przeprowadzki do Arajuno, właśnie tego miejsca, gdzie Auca zabili bezbronną kobietę i dwoje jej dzieci. Nikt tego nie powiedział, ale łatwo można było sobie wyobrazić, że to samo może spotkać Marilu i dwójkę jej dzieci. Był to czas na poważną modlitwę w związku z tą sytuacją. Betty wiedziała, że wszyscy są świadomi, iż wyjście do Auca i nawiązanie kontaktu z nimi jest ryzykowne, nawet szalone, jeżeli Bóg nie przemówi do nich konkretnie i ich nie poprowadzi. Po modlitwie Ed i Marilu przeprowadzili się jednak do Arajuno, ale najpierw Nate zainstalował dookoła ich domu płot pod napięciem, żeby chronił ich w nocy. Auca nie zetknęli się jeszcze z elektrycznością, więc można było się spodziewać, że nieoczekiwany wstrząs przy kontakcie z ogrodzeniem powstrzyma ich od ataku. W tym samym czasie Pete i jego żona Olive, którzy właśnie wrócili do Oriente z USA, postanowili, że zamieszkają w placówce w Pujupungu. Wizja Shandi jako bazy dla innych stacji misyjnej powoli stawała się rzeczywistością. Betty i Jim pracowali intensywnie w Shandi, prowadząc szkołę, zbór i przychodnię. W lipcu 1955 roku odwiedził ich brat Jima, Bert i jego żona Colleen, którzy pracowali w Peru. Jim i Betty wykorzystali tę okazję, by pokazać im wszystko, co nowego wydarzyło się w Shandi, od kiedy się tutaj przeprowadzili. Wspólnie byli świadkami chrztu 14 osób w rzece, a potem Nate poleciał z nimi do innych stacji misyjnych. Przy tej okazji dowiedzieli się, że Ed i Marilu nie spotkali żadnych Auca, natomiast zaprzyjaźnili się z wieloma okolicznymi Indianami Keszua. Mimo to wszyscy liczyli na to, że któregoś dnia w jakiś sposób Bóg sprawi, że Ewangelia dotrze do sąsiadów, w cudzysłowie, jak Ed lubił nazywać Auca. Wszystko zaczęło układać się zgodnie z ich oczekiwaniami 15 września 1955 roku. Nate i Ed lecieli nad dżunglą i Ed zauważył polankę z kilkoma chatami. Znaleźli osadę nieuchwytnych Auca. 2 tygodnie później Jim i Betty dowiedzieli się, że z powietrza zauważono drugą wioskę Auca, jedynie 15 minut lotu od Arajuno.
Oboje byli zdumieni tym, że w ciągu 2 tygodni udało się znaleźć 2 osady Auca. Nate latał nad dżunglą przez 7 lat i nigdy nie zauważył żadnych ich śladów. Czy Bóg chce im przez to coś powiedzieć? Czy prowadzi ich, by przygotowali się do kontaktu z tym plemieniem żyjącym w epoce kamiennej? Ani Betty, ani Jim nie mieli pewności, ale oboje byli podekscytowani możliwościami, jakie się przed nimi otwierały. Po odkryciu 2 osad Auca wydarzenia potoczyły się szybko. Ed i Nate latali do Auca i zrzucali im podarunki. Wykorzystywali do tego opracowaną przez Nate'a specjalną metodę, w cudzysłowie liny spiralnej. Z krążącego samolotu wypuszczali na linię wiadro, które zbliżając się do ziemi zataczało coraz mniejsze kręgi, aż w końcu wisiało niemal nieruchomo nad ziemią, pod krążącym w górze samolotem. To oznaczało, że można było przekazywać podarunki dla Auca, którzy z kolei mogli wkładać do wiadra coś od siebie, jeżeli chcieli. Ogromna radość zapanowała w dniu, w którym Nate ogłosił, że sąsiedzi posłali im w wiadrze papugę. Praca w Shandi posuwała się do przodu. Betty i Jim uczyli życia z Chrystusem około 20 chrześcijan z plemienia Keszua. Wielu z nich po raz pierwszy uczyło się czytać. Indianie przychodzili na grupowe lekcje biblijne i indywidualne spotkania z Betty lub Jimem, podczas których doskonalili swoje umiejętności. Jim i Betty liczyli na to, że wkrótce miejscowi chrześcijanie będą mogli przejąć pracę głoszenia i nauczania w zborze. Wiedzieli, że jest to najszybszy i najlepszy sposób rozwoju lokalnego zboru. W Shandi powstawał także nowy budynek. Właśnie wylewano cementową podłogę w nowej szkole. Oprócz tego cały czas trzeba było utrzymywać w dobrym stanie pas startowy, co w gęstej dżungli nie należało do łatwych zadań. W październiku Jim poszedł do hacjendy Illa, gdzie mieszkała Dayuma, kobieta z plemienia Auca. Żeby się tam dostać, musiał iść 4 godziny przez dżunglę. Betty bardzo chciała mu towarzyszyć, ale ostatecznie została w domu. Nie chcieli wzbudzać podejrzeń co do swoich planów nawiązania kontaktu z Auca. Na hacjendzie Illa mieszkała starsza siostra Nate'a, Rachel Saint, która uczyła się od Dayumy języka Indian Auca. Nate poinformował Jima, że Rachel będzie przez pewien czas na konferencji w Quito. Rachel była misjonarką służącą w misji Wycliffe Bible Translators, misja tłumaczy Biblii imienia Wycliffe'a. Wcześniej przez wiele lat pracowała wśród Indian Shapra w Peru. Gdy prezydent Ekwadoru zaprosił misjonarzy Wycliffe'a do swojego kraju, Rachel przeniosła się tutaj. Ona także miała głębokie pragnienie zaniesienia Ewangelii do Auca. Kiedy dowiedziała się, że kobieta z tego plemienia imieniem Dayuma mieszka i pracuje na hacjendzie Illa, zamieszkała w tym miejscu i uczyła się od niej wszystkiego, co tylko mogła o ich języku.
Po długim zastanowieniu misjonarze zaangażowani w operację Auca, tak nazywali swój plan nawiązania kontaktu z plemieniem, uzgodnili, że najlepiej będzie, gdy zachowają swoje zamiary w tajemnicy. Nikt, kto nie był bezpośrednio zaangażowany, nie musiał wiedzieć o tym, co się dzieje. I to dotyczyło także Rachel Saint. Tak więc pod nieobecność Rachel Jim wybrał się do hacjendy Ila. Gdy wrócił po rozmowie z Dayumą, był bardzo podekscytowany. Powiedział Betty, że Dayuma uciekła z plemienia, gdy była dziewczynką. Chociaż nie pamiętała niektórych słów z ich języka, była bardzo pomocna. Jim wyjął swój czarny notes i zaczął odczytywać dla Betty listę fraz, których nauczyła go Dayuma. Biti, miti, puni, mumpa znaczy lubię cię. Chcę być twoim przyjacielem. Biti, winki, pungi, amupa oznacza chcę przyjść blisko ciebie albo spotkajmy się. Nie jestem jeszcze pewien, a jeżeli powiem awum i rimi, będzie to oznaczało jak masz na imię. Betty także była zafascynowana pierwszymi słowami z nowego języka. Postanowiła, że jeżeli Jim pójdzie jeszcze raz do Dayumy, będzie mu towarzyszyć. Właściwie wiedziała, że jest to tylko kwestia czasu. Jim był tak podniecony, że tego dnia nie chciał nawet jeść kolacji. Przez cały czas mówił tylko o tym, że te kilka prostych zdań pomoże jemu i pozostałym misjonarzom dotrzeć do Auca. Na początku grudnia Jim poleciał kilka razy z Nate'em i mógł na własne oczy zobaczyć Auca. Mieli nawet ze sobą głośnik i Jim powtarzał frazy, których nauczył się od Dayumy. Gdy o tym opowiadał, Betty widziała, jak iskrzą mu się oczy. Któregoś dnia postanowiła, że w końcu zada mężowi pytanie, które dręczyło ją już od kilku tygodni. Jim, rozumiem, że ktoś musi zanieść Ewangelię do Auca, ale muszę zapytać cię, czy jesteś pewien, że to ty powinieneś tam iść. Jestem powołany, odpowiedział po prostu jej mąż. Betty pokiwała głową. To było wszystko, co potrzebowała wiedzieć. Misja była niebezpieczna. Istniała możliwość, że któryś z misjonarzy może zginąć, lub nawet, że zginą wszyscy. Ale skoro Jim wiedział bez cienia wątpliwości, że został powołany, Betty była pewna, że będzie mogła żyć dalej, niezależnie od tego, jakie mogłyby być rezultaty. Kilka dni później poszła do hacjendy Illa razem z Jimem. Była bardzo szczęśliwa, że mogła poznać Dayumę, która mówiła także płynnie w języku Indian Quechua. Dayuma była niską kobietą o ciemnej cerze i z wystającymi kośćmi policzkowymi. Jedyną cechą, która wyróżniała ją pośród Indianek z plemienia Quechua na hacjendzie Ila, były płatki jej uszu.
Auca przekłuwali je małym dzieciom i wkładali w nie krążki drewna balsy. Co jakiś czas zmieniali krążki na większe, aż wreszcie, gdy dzieci były już nastolatkami, osiągały one wielkość 4 centymetrów. Dejuma miała dziury w płatkach uszu, ale nie nosiła w nich krążków balsy. Dejuma opowiedziała Betty o tym, jak uciekła z plemienia, gdy inny Auca zabił jej ojca. Bała się o swoje życie, wiedząc, że po śmierci ojca nastąpi seria odwetowych zabójstw. Przez ostatnie 8 lat mieszkała i pracowała na hacjendzie Ila. Zanim Betty i Jim wyruszyli w drogę powrotną do Shandi, Jim zapisał w swoim czarnym notesie wiele następnych fraz z języka Indian Auca. Święto Narodzenia Pańskiego w roku 1955 Elliotowie spędzili z Edem, Marilu i Flemingami w Arayuno. Większość ich rozmów dotyczyła operacji Auca. Nate przekazał wiadomość, że w pobliżu jednej z osad Auca nad rzeką Curaray znalazł pas piaszczystej plaży. Był przekonany, że mógłby na nim wylądować swoim samolotem Piper Cruiser. Ich plan wejścia na terytorium Auca i nawiązania pierwszego kontaktu realizował się lepiej, niż ktokolwiek mógł to sobie wyobrazić. Nate miał przetransportować misjonarzy samolotem na piaszczystą łachę nad rzeką Curaray, którą nazywali Palmową Plażą. Tutaj chcieli zbudować dom na drzewie, w którym mogliby spać w nocy. W ciągu dnia czekaliby na plaży na Auca, licząc na to, że przyjdą do nich i nawiążą z nimi kontakt. Frazy z ich języka, które zebrał Jim, miały pomóc im zakomunikować, że przychodzą w pokoju i nie mają wobec Auca żadnych złych zamiarów. Wieczorami Nate będzie przylatywał do Arayuno i spędzał tutaj noc, zostawiając pozostałych w ich domu na drzewie na palmowej plaży. Nate nie chciał, by samolot zostawał na noc nad rzeką. Gdyby rozpadał się deszcz, rzeka mogłaby wezbrać i porwać maszynę. Istniało też ryzyko, że pod osłoną ciemności Auca mogą zniszczyć samolot lub go uszkodzić. Dzień po Nowym Roku zbiorą się wszyscy w Arayuno, bazie operacji Auca, skąd Nate zabierze ich wraz z zaopatrzeniem na palmową plażę. W międzyczasie Nate pozyskał jeszcze jednego uczestnika operacji Auca, Rogera Joderiana. Roger i jego żona Barbara byli misjonarzami pośród Indian Jivaro, zamieszkujących tereny położone w kierunku południowym. Podczas II wojny światowej Roger był spadochroniarzem i Nate uważał, że będzie cennym uzupełnieniem ich zespołu. W ten sposób liczba mężczyzn biorących udział w operacji Auca wzrosła do 5. Stwarzało to jednak pewien problem, ponieważ Jim wykonał już części składowe, z których mieli złożyć dom na drzewie, ale był on zaplanowany jedynie na 3 osoby, nie mogła zmieścić się w nim jeszcze czwarta. Postanowiono więc, że Pete, jako najlżejszy, będzie latał na noc z Nate'em do Arayuno.
Betty włączała się do rozmów mężczyzn, kiedy tylko mogła, a w pozostałym czasie pomagała przy posiłkach i opiekowała się dziećmi, 9-miesięczną Valerie oraz Steve'em i Mike'iem, chłopcami McCullough. Po smacznej wspólnej kolacji w święto Narodzenia Pańskiego, przygotowanej z produktów, które Nate specjalnie dostarczył na tę okazję, Elliotowie wrócili do Shandy, żeby poprowadzić konferencję biblijną zaplanowaną na ostatnie dni roku. Przyniosła ona wiele owoców i Betty była pełna podziwu dla duchowego wzrostu, jaki widziała w życiu młodych chrześcijan z plemienia Keszua. Konferencja biblijna skończyła się w dzień Nowego Roku 1956. Gdy wszyscy już się rozjechali, Betty skupiła się całkowicie na potrzebach Jima. 2 stycznia 5 misjonarzy miało zebrać się w Arayuno. Następnego dnia rozpoczynali operację Auca. Jakiś czas wcześniej Rachel Saint spytała o pracę misyjną w Shandy i Betty zaprosiła ją, by przyjechała sama zobaczyć. Rachel przyjęła zaproszenie i postanowiła odwiedzić Shandię akurat w tym czasie, gdy miała się rozpocząć operacja Auca. To spowodowało nowy problem, ponieważ Rachel nic o niej nie wiedziała. Jim nie chciał jej wtajemniczać, więc doprowadził ją do przekonania, że będzie uczestniczył w serii spotkań w Arayuno i że byłoby wspaniale, gdyby ona pod jego nieobecność dotrzymała towarzystwa Betty w Shandy. Betty pomogła mężowi spakować trochę ubrań i wszystko inne, co mogłoby zainteresować lub rozbawić Indian Auca, których Jim miał nadzieję spotkać. Były wśród nich harmonijka, przeglądarka do filmów z kilkoma rolkami zdjęć i jojo. Potem patrzyła, jak Jim wkłada do kieszeni swojej torby jeszcze jeden przedmiot, mały pistolet. Wiedziała, że misjonarze z wielkim trudem i bólem szukali odpowiedzi na pytanie o to, czy powinni zabierać ze sobą broń. Przecież przychodzili w pokoju, by nawiązać kontakt z Auca. Równocześnie jednak zdawali sobie sprawę z tego, że dżungla jest niebezpiecznym miejscem. Dookoła palmowej plaży mogły czaić się pumy, aligatory i węże, dlatego potrzebowali czegoś do obrony. W końcu postanowili, że zabiorą ze sobą karabin, ale w żadnych okolicznościach nie będą strzelać do Auca, nawet gdyby zostali zaatakowani. Gdyby znaleźli się w sytuacji wyboru między oddaniem własnego życia a zabraniem życia Indianina, wszyscy zgodzili się, że ze względu na Ewangelię są gotowi oddać własne życie. W końcu wszystko było gotowe. Nate nadał przez radio wiadomość, że on i Rachel są w odległości 10 minut lotu. Betty poczuła, że serce zabiło jej szybciej. Wzięła na ręce Valerie i wyszła z domu. Odwróciła się właśnie wtedy, gdy Jim zamykał za sobą drzwi. Poczuła dreszcz przebiegający po całym jej ciele. Czy wiesz, że może już nigdy nie otworzysz tych drzwi? Chciała powiedzieć, ale powstrzymała się. Wiedziała, że Jim nie potrzebuje w tej chwili rozpaczającej żony. Jego myśli były całkowicie skupione na przyjętym kierunku działania, a ona była zdecydowana, by mu pomagać. Gdy znaleźli się na pasie startowym, Żółty Piper Cruiser Muff właśnie robił okrążenie przed lądowaniem. Betty przełożyła Valerie na drugie biodro i czekała. Wkrótce potem samolot był już na ziemi i kołował. Rachel i Nate wysiedli. Zamienili kilka słów z Elliotami. Potem Jim pocałował Betty, wrzucił swoją torbę na tył samolotu i usiadł na siedzeniu obok pilota. Nate uruchomił silnik, razem z Jimem pomachał kobietom na pożegnanie i wystartował. Betty patrzyła za samolotem, który wzniósł się w górę i skręcił w stronę Arayuno. Wracając z Rachel do domu, modliła się za operację Auca. Panie, niech będzie tak, jak Ty chcesz, tak jak Ty chcesz. Następne dni były dla niej bardzo trudne. Musiała zachowywać się tak, jakby nic nadzwyczajnego się nie działo, ponieważ była z nią Rachel. Kontakt radiowy był bardzo ograniczony z powodu konieczności zachowania tajemnicy. Mary od czasu do czasu przekazywała jej fragmenty informacji przy użyciu szyfru. Raz powiedziała, że Nate wypatrzył 10-osobową delegację z końcowego miasta. Betty wiedziała, że zobaczył 10 Indian Auca z pobliskiej osady zdążających w kierunku plaży, na której czekali misjonarze. W środę 4 stycznia 1956 roku Nate przyleciał do Shandy i przekazał list od Jima. Betty szybko otworzyła go i zaczęła czytać. Jim pisał, że na palmowej plaży wszystko układa się dobrze. Nate bez problemu przetransportował na miejsce ich samych wraz z bagażami, po czym od razu zabrali się za budowę domu na drzewie. Umieścili go na wysokości 10 metrów nad ziemią, więc nie było to łatwe, ale teraz, gdy dom był już gotowy, mieli wygodne i bezpieczne miejsce, warte całego ich wysiłku. W nocy słyszeli odgłosy pumy i rano na plaży odkryli jej ślady. Na palmowej plaży było wiele cieplej niż w Shandy, dlatego Jim i inni misjonarze bardzo się pocili. Na zakończenie Jim pisał, że nie widzieli jeszcze żadnego znaku sąsiadów, ale są pełni nadziei, że się zjawią. Właśnie zbierali się do zejścia na plażę z podarunkami i przedmiotami, które mogły wzbudzić ciekawość Auca, gdy Betty skończyła czytać. Nate dodał, że spodziewają się kontaktu z Auca następnego dnia. 8 stycznia Rachel i Betty nasłuchiwały sygnału radia. Rachel oczekiwała wiadomości od Mary, że Nate wyleciał już po nią do Shandy, by zabrać ją do Shelmera, a Betty chcąc usłyszeć najnowsze wiadomości o operacji Auca. Betty spojrzała na zegar. Spodziewała się kontaktu radiowego o 4 po południu, a teraz była już 4:30. Próbowała strząsnąć z siebie ogarniający ją ponury nastrój. Mary na pewno wkrótce się odezwie. Valerie zapłakała, więc wyjęła ją z łóżeczka i nakarmiła. Kwadrans przed piątą Betty uznała, że sama skontaktuje się z Mary. Podeszła do radia i powiedziała do mikrofonu: Shelmera, tutaj Shandia, zgłoś się.
Na początku słychać było tylko trzaski i szumy, ale po chwili rozległ się głos Mary. Słyszę cię, Shandia. Czy są jakieś wiadomości? Spytała, uważając, by nie powiedzieć niczego konkretnego o operacji Auca. Po sekundzie wahania Mary odpowiedziała. Nie ma wiadomości o chłopakach. Przykro mi, ale nie mam nic do przekazania. Nate nie wrócił. Johnny Keenan, nasz drugi pilot, poleci o świcie nad Curaray i rozejrzy się tam. Odbiór. Rozmawiały jeszcze przez kilka minut o innych sprawach, a potem Betty odłożyła mikrofon. Co się stało z misjonarzami? Może żółty Piper Cruiser zarył się w piasku i będą musieli wracać z palmowej plaży pieszo. A może stało się coś o wiele gorszego? Na pytanie Rachel odpowiedziała, że samolot nie mógł po nią przylecieć, co zgadzało się ze stanem faktycznym. Noc miała niespokojną. Cały czas rzucała się i przekręcała z boku na bok, modląc się o dobrą wiadomość rano.